Odważny niedźwiadek. Był sobie domek leśny z drzwiczkami z dębowego pnia. Stał tuż za drżącą stale osiką. Do tego właśnie domku wszedł niedźwiadek i zawołał: Hej, wstawać, słońce lśni! Kto w taki ranek śpi? Niedźwiadek często zwykł był mówić do rymu, zwłaszcza gdy miał dobry humor, który zresztą opuszczał go rzadko. Zajączek, bo był to domek zajączka, najlepszego przyjaciela misia, nie odezwał się. Niedźwiadek ujrzał zapłakane oczy mamy zajączycy, która powitała go, pogrążona w smutku, tymi oto słowami. Biedne moje dziecko, nie może wstać, bawić się, biegać. Zwichnął łapkę. Musi leżeć w łóżku i to długo, biedaczek. Oczywiście, że po tych słowach niedźwiadek mocno stracił na humorze. Zajączku, westchnął, przyjacielu, ja czas mój z tobą dzielę. Jak teraz pomóc ci? Co począć? Mama powiedziała, że tylko zioła pomóc mi mogą, odparł zajączek ledwie słyszalnym głosem. A zioła, zioła te znajdują się daleko, w mrokach groty groźnego smoka. W rzeczy samej, zgodził się miś. Tylko zioła mogą ci pomóc, skryte w pieczarze ciemnej, gdzie mieszka groźny smok, a zatem niedostępne, do zguby tylko krok. I dodał śmiało, dalej w drogę, co zechcę, to mogę. Zdziwiony zajączek chciał zatrzymać śmiałka, lecz niedźwiadek bardzo szybko pogalopował w stronę leśnej gęstwiny i czas jakiś słychać było jeszcze jego wesołą przyśpiewkę. Smok tam mieszka, groźny smok, śmiało, śmiało w drogę, co zechcę, to mogę. Stroma i ustronna ścieżka, po której śpieszył odważny miś, skończyła się nagle maleńką polanką pełną wonnych, kolorowych kwiatów. Niedźwiadek zatrzymał się, poczuwszy nagle głód, i przypomniał sobie, że dziś nie jadł jeszcze śniadania. Nad polanką rozbrzmiewało ciche brzęczenie pszczół. O ile wiem, szepnął z przejęciem miś, zioła leczą skuteczniej, gdy podawane są z miodem. Będzie to najsmakowitsze lekarstwo na świecie. Niedźwiadek ogarnął roztropnie polankę wzrokiem i bez trudu zauważył stary dąb z dziuplą.
Odnajdę zaraz rój, miód słodki będzie mój. Będzie to lekarstwo dla chorego zajączka, dodał. Jego zadowolenie wzrosło, gdyż łapką sięgnął już do dębowej dziupli, skąd rozchodził się wspaniały zapach. Nagle zawył z bólu. Miód słodki, ale żądła ostre. Miś uciekał, rozpaczliwie i głośno wołając o pomoc. Za nim wiła się chmura z pszczółek, kłujących i nieodstępujących śmiałka. Nagle letnia burza zawisła nad lasem. Ściemniło się i pierwsze krople uderzyły o liście drzew. Grzmoty, pioruny i silna ulewa ucieszyły niedźwiadka. Już po pierwszych kroplach spływających na ziemię miś westchnął z ulgą i zanucił. Padaj, padaj, deszczu mój, odpędź rozgniewany rój. Pszczółki deszczu wszak nie lubią, bo skrzydełka wtedy gubią. I miał rację. Odstraszony rój czym prędzej poszukał kryjówki w gąszczu lasu. Żeby dodać sobie odwagi, miś skończył swój śpiew tymi oto słowami. Nie boję się ja grzmotów i znajdę groźną grotę. Nawet nie zauważył, kiedy stanął nad pienistym potokiem. Potok przybrał tak szybko, jak szybko rozpętała się burza. Jakie było zdziwienie misia, gdy ujrzał skutki leśnej burzy, która chociaż uratowała go od groźnych żądeł pszczół, to jednocześnie pozbawiła go jedynego mostu nad potokiem, jaki miś znał. Tylko wierzba myła gałązki w pienistej wodzie. Jakiś stary konar leżał, co prawda w poprzek podparty kamieniami, lecz był zbyt wąski, aby można było za jego pomocą przejść na tamten brzeg. Hmm, szkoda, że to nie most, lecz konar, zamruczał pod nosem niedźwiadek. Musiał wybierać, albo wrócić bez ziół dla chorego przyjaciela, albo rzucić się do wody i przepłynąć. Wybrał to drugie rozwiązanie. I chociaż był odważny, ucieszył się, gdy stanął już nad drugim brzegiem potoku i mógł ruszyć stromą ścieżką do groty smoka. Niebawem ukazała się sama grota ukryta za wilgotną paprocią i gęstym zielonym mchem. Odezwał się z groty głuchy głos i zamigotało niewyraźne światełko. Nad misiem przeleciała przestraszona sójka z rozpaczliwym krzykiem. O krok! Jest o krok! Smok! Niedźwiadek przystanął na chwilę.
Głos z groty zdawał się zbliżać. Ach, wiem, kto tam się schował. To nie smok, to sowa, powiedział spokojnie niedźwiadek i śmiało wkroczył do głębokiej, ciemnej pieczary. Zaświecił latarką. Zebrał szybciutko poszukiwane zioła, schował do kieszeni i wybiegł prędko z groty, gdyż nie lubiał ciemności. Krzyknął jeszcze do puchacza. Żałuję, że cię budzę, bywaj, już cię nie nudzę. Nie tylko grota była tak przerażająco ciemna. Do lasu przyszła już noc. W lesie mroczy się niespodziewanie szybko, a noc w kolory uboga i każdy łatwo gubi drogę. Niedźwiadek zastanowił się. Usiłował sobie przypomnieć rady mamy niedźwiedzicy. Jak szukać domu, jeżeli jest się w lesie? Jeśli zgubisz w lesie drogę, idź nad potokiem, mówiła mama niedźwiedzica. Wówczas znajdziesz dom. Niedźwiadek śpiesznie ruszył, myśląc o domku z drzwiczkami z dębowego pnia, który stał za drżącą stale osiką i gdzie czekał z nadzieją jego przyjaciel zajączek. W drogę! Rychło w drogę! Co zechcę, to mogę. I pamiętaj, że odwaga ma największą w życiu wagę, zanucił miś. Niedługo niedźwiadek stanął przed domem za osiką. Zajączek ucieszył się bardzo z misia i z lekarstwa. Miś opowiadał w szczegółach o swoich leśnych przygodach i o ciemnej grocie smoka, gdzie chowa się nie smok, lecz sowa. Zajączek dziękował serdecznie niedźwiadkowi za pomoc i przyznał, że teraz dopiero docenił ulubioną piosenkę misia, a szczególnie te słowa, w których jego przyjaciel przywiązuje tyle wagi do odwagi. Zajączek szybko wyzdrowiał. Dwaj przyjaciele bawili się znowu. W całym lesie słychać było wesołą piosenkę niedźwiadka. Słońce rzuca blask i cień, znowu dzień, hej, znowu dzień. Przyjaciele rozbawieni biegną i znikają w cieniu. Koniec.